Name?
Szymon.
Name?
Robert.
Proszę, proszę. Taki voice crack poleciał.
Name?
Szymon.
Robert.
Dziękuję. W pięć sekund wymień mi trzech piłkarzy z P S G.
Yy, ku... <laughs> Nie no chuj. Nie, bo to było takie kurwa podchwytliwe. Podchwytliwe. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Jak teraz twój przeciwnik odpowie poprawnie, wygrywa koszulkę.
Jeszcze raz. Jeszcze raz.
W pięć sekund wymień mi trzech piłkarzy z Betisu.
Z Betisu? O kur... Nie ma szans.
Ej, przegrali, no co ja mam teraz począć? Robert, w pięć sekund wymień mi trzech piłkarzy z Realu.
Valverde, Vini, Mbappé.
E, patrz, już, już, już muszę rozgrzał język, tak? Kto jest głównym sponsorem Ligi Francuskiej?
P S G! Co?
O, Jeep!
Juventus.
Kurwa. Żartujesz w lo... O! <laughs> O! Dobra, dzięki Robert. Po... <laughs> Dzięki.